Kiedy słyszy się sformułowanie The Office z polską szlachtą, brzmi to jak prompt, którego ktoś używa, żeby z pomocą A I wygenerować grafiki z Michaelem Scottem w husarskiej zbroi. Materiał ten nie będzie jednak opowiadał o zabawach ze sztuczną inteligencją, a o faktycznym projekcie, który jakiś czas temu zapowiedział polski oddział Netflixa. Serial tysiąc sześćset siedemdziesiąt, bo o nim mowa, jeszcze przed premierą był określany jako mieszanka The Office i świata przedstawionego rodem z prozy Sienkiewicza. Połączenie formuły mokumentu z historią siedemnastowiecznej Polski wydaje się z pewnością pomysłem ciekawym, ale trudnym w realizacji, bo to jednak dość nietypowy miks. Dlatego też wśród wielu potencjalnych widzów pojawiły się obawy, że projekt ten okaże się kompletną klapą. Czy słusznie? Na to pytanie spróbuję odpowiedzieć w tym materiale. Polskie kino rozrywkowe, a zwłaszcza komedie, na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat miewały swoje wzloty i upadki, choć wydaje mi się, że tych drugich zebrało się przez ten okres trochę więcej. Przez ten czas ambitne polskie kino zaczęło kojarzyć się raczej z dramatami, filmami biograficznymi i generalnie produkcjami o poważniejszym wydźwięku. Oczywiście nie były one całkowicie pozbawione elementów humorystycznych, bo produkcje choćby Wojciecha Smarzowskiego są ich pełne, no ale właśnie, były to co najwyżej elementy. Filmów Smażola raczej nie można określić mianem lekkich i przyjemnych komedii, choć w trailerach czasem próbowały się na takie kreować. Jednak nawet jeśli powodowały śmiech, to zazwyczaj był to gorzki śmiech spowodowany punktowaniem narodowych przywar. Te lżejsze, bardziej rozrywkowe produkcje to było zazwyczaj kino mało ambitne, obliczone na zysk, przez lata robione niemalże od linijki, na jedno kopyto. I można to powiedzieć zarówno o komediach romantycznych, jak i o filmach akcji spod znaku Patryka Vegi. Kiedy dodamy do tego kolejne części trzystu sześćdziesięciu pięciu dni, które ciężko było już określić nawet mianem filmów, bo bliżej im do bardzo długich, fabularyzowanych teledysków, mogło się wydawać, że polska kinematografia zmierza w naprawdę złą stronę. Od jakiegoś czasu zaczyna się to jednak zmieniać. Coraz więcej jest produkcji wycelowanych w masową widownię, których ambicją jest coś więcej niż tylko na siebie zarobić. Filmów i seriali, które mają na siebie pomysł i trzymają wysoki poziom pod względem realizacyjnym. Mógłbym wymienić w tym miejscu choćby Najmro, Niebezpiecznych Dżentelmenów, ale też wspomniane we wstępie tysiąc sześćset siedemdziesiąt. Dlatego wybierzemy się dzisiaj w podróż do siedemnastowiecznej Polski, gdzie rozgrywa się akcja najnowszej produkcji Netflixa, mokumentu osadzonego w czasach szlacheckich, dekadę po zakończeniu potopu szwedzkiego. Połowa wspomnianej wsi należy do rodu Adamczewskich. Głową rodziny jest Jan, straszny buc i uosobienie stereotypowego szlachcica, który swoje ego przedkłada ponad dobro kraju. Ma też jednak kilka momentów, w których pokazuje, że jest kimś więcej i sytuacji, w których wzbudza masę sympatii, choć boleśnie brakuje mu samoświadomości. I niby wiedziałem, że Topa jest dobrym aktorem, ale nie spodziewałem się, że sprawdzi się w tej roli aż tak bardzo. Myślę, że to w dużej mierze zasługa jego ekranowych partnerów i partnerek, wcielających się w inne postacie, jak choćby postać jego żony Zofii. To taka typowa dewotka, której obecność sprawia, że ptaki przestają śpiewać, dzieci przestają się śmiać, a krowy zaczynają dawać kwaśne mleko.
A przynajmniej na początku ta bohaterka się taka wydaje, bo z czasem, podobnie jak jej mąż, zaczyna nabierać pewnej głębi. Wcielająca się w nią Katarzyna Herman, której wcześniej nie kojarzyłem, ma naprawdę świetny timing komediowy i kilka scen z jej udziałem należy do moich ulubionych. Wspomniani państwo Adamczewscy doczekali się trójki dzieci, dwóch synów i córki. Starszy syn Stanisław jest trochę czarną owcą, córka Aniela jest jego kompletnym przeciwieństwem, a młodszy syn Jakub to duma rodziny i lokalny ksiądz. I jest to zdecydowanie najbardziej charakterystyczna postać w tym serialu. Poza rodziną Adamczewskich jest też kilku bohaterów drugoplanowych, jak choćby znienawidzony przez Jana sąsiad Andrzej, szlachcic, do którego należy druga i, co należy zaznaczyć, większa połowa wsi Adamczychy. No i jest też Bogdan, pozbawiony ziemi zubożały sarmata, brat Zofii oraz patriota z krwi i kości. Mamy również całe mnóstwo barwnych postaci wśród chłopstwa, w większości stanowiących pewne tło, choć momentami zdarza im się kraść show. Wśród nich zdecydowanie wybija się Maciej, chłop z Litwy, który pracuje jako pomocnik kowala i przy okazji smali cholewki do kogoś, do kogo smalić ich nie powinien. Jeśli z jakiegoś powodu jako fani The Office zastanawiacie się, jak mógłby wyglądać Jim Halpert, gdyby był chłopem żyjącym w siedemnastowiecznej Polsce, a nie sprzedawcą papieru, to myślę, że wyglądałby właśnie jak Maciej. Skoro już przywołałem The Office, to pewnie zastanawiacie się, czy te porównania są w ogóle uzasadnione. Moim zdaniem tak, zwłaszcza że w cały projekt zaangażowany jest Jakub Rużyłło, który pracował między innymi przy scenariuszu polskiej wersji Biura, jednak poza tym jest też całe mnóstwo innych punktów wspólnych, szczególnie w postaciach i relacjach między nimi, a także w niektórych wątkach i rozwiązaniach fabularnych. Zresztą te punkty wspólne nie ograniczają się wyłącznie do The Office. Jest tu też trochę podobieństw do Co robimy w ukryciu, czy Nasza bandera znaczy śmierć. Jednak te wszystkie inspiracje w zasadzie zawsze stanowią jedynie punkt wyjścia do jakiegoś własnego pomysłu, który będzie lepiej pasował do naszych realiów i działa to naprawdę dobrze. Twórcy wykazują się ogromną kreatywnością i bardzo podoba mi się to, jak ten serial został napisany. Co najważniejsze, jest to wszystko całkiem rozsądnie poprowadzone. Różne wątki rozpoczęte w pierwszym odcinku powracają potem w kolejnych. Nie są wprowadzane wyłącznie z potrzeby chwili, tylko po to, by już nigdy do nich nie powrócić, co jest niestety częstym problemem seriali komediowych. Czuć w tym wszystkim konsekwencje i drobiazgowość twórców, którzy ewidentnie tworząc ten serial myśleli o dalszym rozwoju tych bohaterów i kontynuowaniu tych wątków. Udało się tu jednak zachować równowagę między pisaniem tego długofalowo, jako cały sezon, jak i z podziałem na pojedyncze odcinki, gdzie w zasadzie na każdy z nich był jakiś konkretny pomysł. Same postaci na ten moment nie są jeszcze jakoś szczególnie rozwinięte. W zasadzie każda z nich ma jakąś cechę dominującą, coś charakterystycznego, ale w ich przypadku wciąż jest jeszcze duże pole do popisu i dużo przestrzeni na rozwój. Najciekawszą drogę przechodzi chyba Zofia, czyli żona głównego bohatera. Nieco zawiodła mnie jednak postać najstarszego syna, na którego twórcy albo nie mieli pomysłu, albo postanowili poświęcić jego wątek, aby dać więcej miejsca pozostałym. Wierzę jednak, że jeśli drugi sezon powstanie, to znajdzie się dla niego trochę więcej czasu ekranowego. W dialogach zdarza się jeszcze pewna niezręczność. Widać, że to pierwszy sezon i że serial jest wciąż jeszcze na etapie poszukiwania swojej formuły.
Timing komediowy nie zawsze jest tak dobry, jak mógłby być, ale z każdym odcinkiem jest coraz lepiej i widać, że zarówno osoby, które to wszystko pisały, jak i te, które musiały to zagrać, z czasem czują się coraz swobodniej. Przed premierą trochę obawiałem się, że ten serial będzie po prostu ciągle opowiadał ten sam żart, pokazując w przerysowany i monotonny sposób szlachtę oraz wyśmiewając ówczesny podział społeczny. Ostatecznie jednak twórcy z tym nie przesadzają, całkiem często śmiejąc się raczej z naszych współczesnych realiów z perspektywy tamtych czasów. Zresztą już pierwszy żart, jaki pojawia się w tej produkcji, mówi nam, jakiego typu humoru możemy się tutaj spodziewać.
Nazywam się Jan Paweł Adamczewski, a moją życiową ambicją jest zostać najsłynniejszym Janem Pawłem w historii Polski.
Mówiłem wcześniej o tym, jak mądrze ten serial jest pisany. Nie dotyczy to jednak tylko samej fabuły, ale też żartów. Twórcy nie rzucają ich w eter tylko po to, by już nigdy do nich nie powrócić. Jest tutaj kilka rolling joke'ów na czele z imieniem naszego głównego bohatera, które powracają kilkukrotnie na przestrzeni tych ośmiu odcinków, często z czasem stając się lepszymi dzięki zyskaniu dodatkowej podbudowy. Moją jedyną obawą jest to, jak te żarty zostaną przełożone na inne języki, bo widzę w tej produkcji potencjał pozwalający na osiągnięcie pewnego sukcesu za granicą, o ile zostanie zrobione to dobrze. Choć szczerze mówiąc jestem całkiem zaskoczony, jak bardzo uniwersalne są różne elementy humorystyczne tego serialu. Mogłoby się wydawać, że żarty w komedii o Sarmatach będą bardzo hermetyczne i możliwe do zrozumienia wyłącznie przez Polaków, ale tego typu humoru nie jest tutaj aż tak dużo, jak można było się spodziewać, choć czasem się to niestety zdarza, jak choćby w doskonałej scenie, w której szlachcice mierzą sobie wzajemnie kutasy, co wydaje mi się niemal niemożliwe do przetłumaczenia. Zresztą niektóre żarty ewidentnie mają być hermetyczne. Byłem trochę w szoku, kiedy jeden z bohaterów rzucił tekstem z legendarnego polskiego internetowego wirala, albo kiedy w jednym z odcinków pojawiła się postać nawiązująca do bohatera jednego z najpopularniejszych polskich seriali. Takich naszych narodowych inside joke'ów zwyczajnie nie da się przełożyć na inne języki. Pora jednak opowiedzieć o najmocniejszym aspekcie tej produkcji, czyli warstwie audiowizualnej. Humor to rzecz subiektywna i pewnie nie każdemu się spodoba, ale nikt mi nie powie, że ten serial jest słaby od strony realizacyjnej. Wiecie doskonale, jak to bywało w ostatnich latach z polskimi produkcjami i obecnym w nich dźwiękiem. W niektórych filmach ciężko było zrozumieć, o czym właściwie mówią aktorzy i ja sam, zaczynając ten serial, z przyzwyczajenia odpaliłem polskie napisy. Szybko jednak okazało się, że nie będą one wcale potrzebne. Nie chcę chwalić twórców za to, że po prostu wykonali swoją robotę tak, jak powinni, ale jeśli ktokolwiek obawia się, że zrozumienie tego, co mówią aktorzy, będzie problematyczne, może odłożyć te obawy na bok. Ta produkcja jest naprawdę porządnie zrealizowana, zarówno pod kątem dźwięku, jak i obrazu. Nie pamiętam, kiedy ostatnio widziałem komedię, która wyglądałaby tak dobrze.
I nie mówię tutaj tylko o polskim kinie. tysiąc sześćset siedemdziesiąt jest po prostu prześliczne, co jest ogromną zasługą połączonych sił pionu operatorskiego, scenografów i kostiumografów. I szlacheckie, i chłopskie kostiumy wyglądają naprawdę niesamowicie. Scenografia jest dopracowana do perfekcji, z dbałością o najmniejsze szczegóły. Efektu dopełnia to, jak fantastycznie oświetlone zostały te kadry. Wygląda to wszystko naprawdę przepięknie i jest też znakomicie udźwiękowione dzięki bardzo dobrze dobranej muzyce. Kilkukrotnie przyłapałem się wręcz na krótkich momentach zachwytu nad tym, co widzę i nad kreatywnością twórców. Piękne są te obrazki, nawet jeśli mamy do czynienia z krajobrazami pełnymi szarzyzny, co zdarza się dość często i moim zdaniem całkiem dobrze oddaje późno jesienną polską rzeczywistość. Mimo mokumentalnej formuły, która, jak mogłoby się wydawać, narzuca pewne rozwiązania realizacyjne, upodabniające całość do dokumentu, twórcy zaskakująco często eksperymentują. Na przestrzeni tych ośmiu odcinków pojawia się naprawdę sporo kreatywnych pomysłów inscenizacyjnych, które wzięły mnie kompletnie z zaskoczenia. I mówię tu zarówno o pomysłach na ruch kamery, jak i na samą kompozycję kadru, bo takich rzeczy się w komediach zazwyczaj nie widuje, zwłaszcza tych polskich. I choć niezmiernie cieszy mnie fakt takiego poziomu realizacyjnego w polskiej komedii, to już nie mogę się doczekać, aż zobaczę coś takiego w produkcji historycznej z prawdziwego zdarzenia, czymś w stylu starych filmów Hoffmana, z poważniejszym wydźwiękiem i większym rozmachem. No bo skoro tak dobrze może wyglądać osadzony w konkretnych realiach historycznych serial komediowy, to znaczy, że w zasięgu powinien być też film historyczny pełną gębą. Wiecie, taki ze scenami batalistycznymi, porządną scenografią i kostiumami. Jedyne, czego potrzeba, to udany scenariusz. Tylko tyle i aż tyle. Nowy serial od Netflixa wbrew przewidywaniom pesymistów okazał się naprawdę całkiem udany, choć nie jest on zupełnie pozbawiony wad. Pewne wątki mogłyby zostać rozwinięte lepiej, z innych można by zupełnie zrezygnować, bo niewiele wnoszą. Jednak w ostatecznym rozrachunku wydaje mi się, że wiele z tych moich zarzutów odnosi się do rzeczy, które są typowymi przypadłościami pierwszych sezonów. Z odcinka na odcinek serial wydawał mi się coraz lepszy i mocno wierzę, że jeśli projekt ten będzie kontynuowany, to z sezonu na sezon również będzie coraz lepiej. I naprawdę bardzo chętnie zobaczyłbym ciąg dalszy tej opowieści, bo polubiłem tych bohaterów. tysiąc sześćset siedemdziesiąt jest produkcją naprawdę unikatową i bardzo cieszę się, że coś takiego powstało. Zdecydowanie będę teraz śledził dalszą działalność twórców tego serialu, do czego zachęcam również Was. Jeśli jeszcze nie widzieliście tysiąc sześćset siedemdziesiąt, to naprawdę warto ten serial nadrobić, a jeśli widzieliście, to jestem bardzo ciekawy, czy podobał Wam się tak bardzo jak mi. Koniecznie napiszcie, co myślicie w komentarzach. Odmykam dyskusję i do usłyszenia.